Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Wybraliśmy się na spacer, korzystamy jeszcze ze śniegu, póki jest, bo mają przyjść roztopy, także wzięliśmy małego na spacer. Pochodzimy sobie trochę, dotlenimy się, a potem co będziemy robić, Wojtek? Co? A potem będziemy razem dekorować dom na święta. Choinkę już mamy, ale chciałabym, żeby już tak w domu było naprawdę przytulnie, świątecznie, także po spacerku będziemy jeszcze dekorować dom na święta, także zapraszam Was do oglądania i spędzenia miło dnia ze mną. Idziemy dekorować dom na święta. Wojty, gdzie ty jesteś? No, przyznaj się, że chciałeś we mnie rzucić, nie? Co tata robi? Zrób mu ty, ty. Ty, ty, ty. <laughs> No idę, idę. Chwilę temu wróciliśmy właśnie ze spaceru. Trochę przewietrzyliśmy głowę i z takim świeżym umysłem mogę zacząć dekorować dom. Zrobiłam sobie herbatkę w takim pięknym świątecznym kubku. Kupiłam go w Pepco ostatnio. Także zaraz wyciągnę sobie ozdoby. Pochowam jesienne dekoracje, no bo już nie pasują. No i będziemy razem dekorować dom. Dużo tych ozdób nie mam, bo mamy małe mieszkanko, nie mam zbytnio gdzie tego ustawiać, także będzie tak trochę skromnie, ale najważniejsze co to świątecznie. Co tam robisz? Hmm? Tak jak mówiłam, tych ozdób nie mam dużo. Pokaż. Mam takiego srebrnego reniferka do postawienia, do zawieszenia lampki, yy, takiego skrzata i te bombki. Tak pomyślałam, że zrobię tutaj nową... Wow! Yy, nowy taki ala stroik, dekoracja na stół, no bo ta dynia i te szyszki mi już tam nie pasują. A, jeszcze zapomniałam Wam pokazać, kupiłam ostatnio takie dwie poszewki na poduszki, także zmienimy jeszcze poszewki. Ojej!
Przy Wojtku te bombki na pewno długo tu nie postoją. Nic tu pewnie długo nie postoi, ale chociaż na chwilę nacieszymy oko. Tak prezentuje się całość. Wzięłam tu te świeczki, poprzeplatałam to bombkami. Tu postawiłam tego srebrnego reniferka, no i świeczkę. Zmienimy teraz poszewki. Wcześniej były biała i szara. Teraz postawiłam na czerwony. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, i na białą. Ale stwierdziłam, jak mamy czerwone bombki na choince, no to może to będzie całkiem fajnie wyglądało. Także zmieniamy. No pokaż go, pokaż. No pokaż. No i tak wyglądają ozdoby w naszym domu przy małym dziecku. pięć minut. Nie? Czemu mamie rozwalasz? Patrz, jak mama ładnie zrobiła. A ty psujesz. Ty, ty, ty jesteś. Zrób ty, ty. A gdzie to ma zamek? A tu. Taki niewidoczny. To nam w ogóle tu wejdzie na tą poduszkę? Jak mówisz, będzie ładnie ten czerwony wyglądać? A tu jeszcze jest zamek tylko. Gapa. No bo to się zacięło, albo to zszyli?
Ten film będzie dłużej trwał jak ubieranie choinki, baba.
No bo patrz!
Co?
No tu jest zamek, ale oni go chyba zaszyli. No jakieś śruty.
Mogę ja zobaczyć?
Pokaż to. Gdzie jest ten zamek? Tu?
No tak jest. Tak samo jest. Też nie jest do końca.
Nie, no tu jest.
To dobra.
A nie, tak samo. Nie, no tam jest większa dziura.
No musi zgnieść ją.
Będzie? Co będzie? Zobacz, jakie poduszki ładne mamy. Wow! Ładne?
Dwa razy po ziemi przeciągnie i...
Wow.
Wow! Podobają Ci się? Tak? Bam! Zrobiły? No. Pomału. Jak oceniacie? Mi się podoba. Bardzo. Git, tata? Fajne? O, sprawdzasz, testujesz? Wygodne? <laughs> Wygodne, nie? Daleko mi starczą te lampki w ogóle.
Weź sobie poprawkę na wzrost naszego dziecka. Idź w drugą stronę lepiej.
Nie, to podniesiemy je tu do góry. Zrobimy ciaśniej, o. Tak. O, jeszcze sporo ich tu mamy. Dobrze jest?
Mhm.
To jeszcze tego postawimy tutaj skrzata, posadzimy. Dobra, git. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. My już udekorowaliśmy dom. Jak mogliście zobaczyć, Wojtek już zdążył połowę popsuć. Także mam nadzieję, że wytrzymają te ozdoby do Wigilii. Wam życzę miłego wieczoru. Pamiętajcie o subskrypcji, dajcie lajka i napiszcie jakiś komentarz. I widzimy się w kolejnym filmie. Do usłyszenia. Pa!